Każdego miesiąca setki tysięcy Polaków otwierają rachunek za prąd i zadają sobie to samo pytanie. Dlaczego znowu jest drożej? Przecież zużywam tyle samo, żarówki są LEDowe, pralka nowa, a mimo to rachunek znowu podskoczył. I wtedy zaczyna się szukanie winnych. Rząd, Unia Europejska, Tauron, P G E, węgiel albo ci od wiatraków. Ale prawda jest bardziej złożona, bo to, co widzisz na fakturze, to nie tylko prąd z gniazdka. To sieć przesyłów, podatków, opłat i decyzji, które zapadały przez ostatnie trzy dekady. W tym odcinku rozłożymy Twój rachunek za prąd na czynniki pierwsze. Pokażemy Ci, co naprawdę kryje się za każdą złotówką, którą płacisz. Skąd biorą się opłaty, których nikt nie tłumaczy. Zacznijmy od najprostszej rzeczy. Z czego realnie składa się rachunek za prąd? Rachunek za prąd to coś, co każdy z nas widzi co miesiąc. Kwota, numer faktury, ilość zużytej energii. Ale za tą prostą liczbą kryje się skomplikowany system. Łańcuch procesów, kosztów i decyzji politycznych, który sprawia, że w ogóle mamy prąd w gniazdku. I że jego cena potrafi rosnąć nawet wtedy, gdy niczego w naszym domu nie zmieniamy. Zacznijmy od podstawy, czyli energii czynnej. To ta część rachunku, która odpowiada za faktyczne zużycie energii, jaką wytworzono w elektrowni i dostarczono do Twojego domu. Zazwyczaj stanowi ona mniej więcej połowę całkowitego rachunku. To właśnie w tej części znajduje się koszt produkcji prądu. I to tutaj zaczyna się większość problemów. Bo polska energetyka wciąż w ogromnej większości oparta jest na węglu, surowcu, który z roku na rok staje się coraz droższy. Dlaczego? Po pierwsze z przyczyn czysto rynkowych. Węgiel, podobnie jak ropa czy gaz, jest surowcem notowanym na giełdach światowych. Gdy rośnie globalny popyt, na przykład w Azji, gdy elektrownie próbują zaspokoić zapotrzebowanie na energię w czasie zimowych szczytów, ceny surowca automatycznie idą w górę. Kiedy transport węgla z portów zostaje utrudniony, albo kopalnie w Australii i Indonezji ograniczają wydobycie, cena ponownie skacze. Rynek reaguje błyskawicznie. Ale w Polsce problem jest głębszy. Nasze kopalnie są stare, głębokie i kosztowne w utrzymaniu. Im głębiej trzeba fedrować, tym droższe staje się wydobycie. Rosną koszty bezpieczeństwa, energii, odwadniania i transportu. Do tego dochodzą wysokie płace, emerytury górnicze i utrzymanie całej infrastruktury. Efekt jest prosty. Polski węgiel bywa droższy od importowanego, nawet z odległych krajów. Na tym jednak nie koniec. Bo nawet jeśli elektrownia kupi tańszy węgiel z zagranicy, musi zapłacić za coś, czego na rachunku przeciętny odbiorca nie widzi. Za emisję dwutlenku węgla.
To tak zwany system E T S, czyli Europejski System Handlu Uprawnieniami do emisji C O dwa. Każda tona wyemitowanego dwutlenku węgla wymaga posiadania uprawnienia, którego liczba z roku na rok jest ograniczana. Im mniej uprawnień w obiegu, tym wyższa ich cena. A ponieważ węgiel jest najbardziej emisyjnym źródłem energii, elektrownie węglowe muszą kupować tych uprawnień najwięcej. To podnosi koszt produkcji energii nawet o kilkaset złotych za każdą megawattogodzinę. E T S został wprowadzony po to, by wymuszać transformację energetyczną, żeby energia z czystych źródeł była coraz bardziej opłacalna, a ta z brudnych coraz droższa. Z punktu widzenia klimatu to ma sens, ale z punktu widzenia rachunku oznacza wyższe ceny dla odbiorców. Warto jednak wiedzieć, że pieniądze z E T S nie przepadają. Trafiają do budżetu państwa, ale część z nich powinna być przeznaczana na modernizację energetyki, inwestycje w odnawialne źródła i poprawę efektywności. W teorii powinny obniżać koszty w przyszłości. W praktyce zależy, jak państwo nimi gospodaruje. Na końcu tego procesu pojawia się jeszcze zysk producenta energii, ale to nie jest prosta marża jak w sklepie spożywczym. W cenie energii zawiera się również koszt kapitału, remontów, rezerw, utrzymania personelu, a także ryzyko regulacyjne, czyli niepewność, jak zmienią się przepisy czy ceny emisji. Dlatego zysk jest zmienny. W okresach kryzysowych rośnie, w latach spokoju topnieje. A ostatecznie i tak jest przerzucany na odbiorcę, bo rynek energii działa w oparciu o zasadę ostatniej, najdroższej megawattogodziny, która wyznacza cenę dla wszystkich. I to właśnie dlatego połowa twojego rachunku to nie sam prąd, tylko jego cała historia. Od węgla, przez emisję, po ryzyko i koszty finansowania elektrowni. Druga część rachunku to dystrybucja, czyli dostarczenie tej energii do twojego domu. To około jedna trzecia całkowitego rachunku. I choć większość z nas o tym nie myśli, to przesył energii jest równie skomplikowany, jak jej produkcja. Polska sieć energetyczna ma wciąż ogromne braki. W wielu miejscach linie przesyłowe mają po kilkadziesiąt lat. Przez to prąd traci po drodze część swojej energii, a operatorzy muszą inwestować miliardy złotych w modernizację. Do tego dochodzą koszty utrzymania sieci, napraw po burzach, wymiany transformatorów i planowania nowych przyłączy. Wszystko to trafia do rachunku odbiorcy. I co ważne, niezależnie od tego, od kogo kupujesz prąd, za przesył zawsze płacisz tej samej firmie.
Dystrybucja jest naturalnym monopolem, bo jedna sieć obsługuje dany region. Trzeci składnik to opłata mocowa. To pieniądze, które idą na utrzymanie gotowości elektrowni, po to, by w każdej chwili można było włączyć dodatkowe moce, gdy zapotrzebowanie gwałtownie rośnie. Nie płacisz tu więc za energię, tylko za bezpieczeństwo energetyczne. Za to, że system nie zgaśnie, kiedy miliony ludzi włączą czajnik w tym samym momencie. To element tak zwanego rynku mocy, który ma zapobiegać blackoutom. Dla gospodarstw domowych to kilka złotych miesięcznie, ale w skali kraju miliardy rocznie. Czwarta grupa opłat to te, które mają charakter środowiskowy. Opłata O Z E i kogeneracyjna. I tu wiele osób zadaje sobie logiczne pytanie. Dlaczego mam płacić za odnawialne źródło energii, skoro mój prąd i tak pochodzi z węgla albo gazu? Odpowiedź jest prosta, bo kupujesz prąd nie od jednej elektrowni, tylko z całego systemu. A ten system, by się rozwijać, potrzebuje równoległego finansowania czystszych źródeł energii. Pieniądze z tych opłat trafiają więc do specjalnych funduszy, z których finansowane są dopłaty do produkcji prądu z wiatru, słońca czy biomasy, a także inwestycje w ciepłownie, które produkują jednocześnie prąd i ciepło, tak zwaną kogenerację. Dzięki tym mechanizmom można stopniowo ograniczyć emisję i obniżać hurtową cenę energii w dłuższej perspektywie. Innymi słowy, dziś dopłacasz kilka złotych miesięcznie, żeby za kilka lat płacić mniej. Na rachunku znajdziesz też pozycję o nazwie opłata przejściowa. To pozostałość po reformie energetyki z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. W tamtym czasie likwidowano tak zwane kontrakty długoterminowe, które gwarantowały elektrowniom zbyt energii po stałej cenie. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej uznano ją za niedozwoloną pomoc publiczną. Trzeba więc było je rozwiązać i wypłacić elektrowniom rekompensaty. Właśnie na to zbierano środki w ramach opłaty przejściowej. Choć dziś ma ona znaczenie symboliczne, wciąż formalnie widnieje na rachunkach. To cena za przestawienie się z systemu socjalistycznego na wolny rynek energii. Na koniec zostają podatki i marże. V A T, akcyza, zysk sprzedawcy. V A T to standardowe dwadzieścia trzy procent, choć w czasach kryzysu bywa czasowo obniżany. Akcyza niewielka, ale obowiązkowa. Marża sprzedawcy jest najmniejsza z całego zestawu. Zwykle to kilka procent. Ale to właśnie ona zapewnia firmom detalicznym możliwość funkcjonowania, obsługę klienta, systemy billingowe, infolinie i sprzedaż energii na rynku detalicznym. I kiedy zsumujesz wszystkie te elementy, zrozumiesz, że rachunek za prąd to nie tylko koszt energii, ale cena całego systemu, który pozwala jej bezpiecznie istnieć.
Od kopalni węgla, przez sieć przesyłową, po decyzje polityków i unijne mechanizmy klimatyczne. Każda złotówka, którą płacisz, trafia gdzie indziej. Część do elektrowni, część do państwa, a część do systemów wsparcia. I to dlatego prądu nie da się po prostu potanić. Bo jego cena jest sumą historii, decyzji i zaniedbań, które budowano przez ostatnie trzydzieści lat. Ale dlaczego w Polsce ta suma jest wyższa niż w większości krajów Europy? Dlaczego, mimo że mamy własny węgiel i elektrownię, energia wciąż kosztuje więcej? O tym w kolejnej części. Ceny prądu w Polsce nie są przypadkiem. Nie wynikają z jednego błędu ani jednej decyzji. To efekt całego splotu czynników gospodarczych, politycznych i historycznych. A przede wszystkim z faktu, że Polska przez wiele lat stawiała na stabilność starego, zamiast inwestować w nowe. Polska energetyka przez dziesięciolecia była oparta na węglu. To dawało nam bezpieczeństwo i niezależność, ale tylko pozornie. Bo gdy świat zaczął się zmieniać, a Unia Europejska wprowadzała coraz ostrzejsze normy emisji, nasz system stanął w miejscu. W momencie, gdy Niemcy, Francja czy Hiszpania inwestowały w odnawialne źródła energii, Polska przez lata utrzymywała przy życiu stare elektrownie węglowe. Nie dlatego, że były tanie, ale dlatego, że były nasze. To decyzja, którą płacimy dzisiaj na każdym rachunku. Ponad siedemdziesiąt procent energii elektrycznej w Polsce wciąż pochodzi z węgla kamiennego i brunatnego. Dla porównania w Niemczech to około dwadzieścia pięć procent, we Francji niespełna dziesięć procent, a w Szwecji mniej niż pięć procent. Im więcej węgla w miksie, tym drożej, bo węgiel jest paliwem emisyjnym, a emisje C O dwa kosztują coraz więcej. System E T S, o którym mówiłem wcześniej, działa jak podatek od braku nowoczesności. Każda tona C O dwa to realny koszt, który trafia w rachunki odbiorców. A im starsze i mniej efektywne elektrownie, tym więcej trzeba płacić. Większość elektrowni powstała w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Mają po czterdzieści, czasem pięćdziesiąt lat. To znaczy, że pracują na granicy swoich możliwości, z niską sprawnością i wysokimi kosztami utrzymania. Każdy przestój, każda awaria, każdy remont to miliony złotych, które ostatecznie pokrywa odbiorca. Stare bloki węglowe zużywają więcej paliwa, emitują więcej dwutlenku węgla i są mniej elastyczne w reagowaniu na zmieniający się popyt. Nie da się ich szybko włączyć ani wyłączyć, przez co system musi utrzymywać nadmiar mocy w gotowości. To generuje kolejne koszty. Opłatę mocową, którą już omówiliśmy. Przez ostatnie dwie dekady w Polsce dużo mówiło się o atomie, o farmach wiatrowych i transformacji energetycznej, ale mało faktycznie robiono. Każdy kolejny rząd ogłaszał strategie, programy i wizje, które kończyły się na papierze.
A tam, gdzie zaczęły się realne inwestycje, na przykład w wiatraki, polityka potrafiła je zablokować. W dwa tysiące szesnastym roku wprowadzono ustawę, która praktycznie zatrzymała rozwój energetyki wiatrowej na lądzie, bo wymagała stawiania turbin w odległości co najmniej dziesięciokrotności ich wysokości od zabudowań. Efekt był natychmiastowy. Inwestorzy się wycofali, a Polska na kilka lat straciła tempo transformacji. Nasza sieć energetyczna jest w dużej części przestarzała. Zbudowana w czasach, gdy energia płynęła w jednym kierunku, z elektrowni do odbiorcy. Dziś w erze paneli słonecznych i lokalnych źródeł energia powinna móc płynąć także odwrotnie, od prosumenta do sieci. Ale polska infrastruktura nie jest do tego przygotowana. Operatorzy mają problem z przyłączaniem nowych instalacji, a duża część prądu po prostu się marnuje w przesyle. To oznacza większe straty i wyższe rachunki, bo ktoś te straty musi pokryć. W Polsce każda kolejna władza zaczynała reformę energetyki od nowa. Jedni stawiali na węgiel, inni na gaz, jeszcze inni na odnawialne źródła energii. Nie zbudowano żadnej długofalowej strategii, która przetrwałaby zmianę rządu. Inwestorzy, zarówno krajowi, jak i zagraniczni, nigdy nie mieli pewności, czy za rok przepisy się nie zmienią. A tam, gdzie nie ma stabilności, tam nie ma też taniego kapitału. A więc każde przedsięwzięcie energetyczne kosztuje więcej. Choć Polska ma własny węgiel, importujemy coraz więcej energii elektrycznej, głównie z Niemiec, Szwecji i Czech. Czasem dlatego, że tam prąd jest chwilowo tańszy, a czasem dlatego, że nasze moce nie nadążają za popytem. Do tego dochodzi gaz, który po dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaczęliśmy sprowadzać z Norwegii i Kataru, płacąc po stawkach światowych. A gdy gaz drożeje na giełdach, drożeje także energia elektryczna, bo część polskich elektrowni gazowych ustala cenę dla całego rynku. Polska produkuje mniej P K B z każdej zużytej jednostki energii niż większość krajów Europy Zachodniej. To oznacza, że nasza gospodarka marnuje energię. Jest bardziej energochłonna, mniej zautomatyzowana, mniej oszczędna. Im więcej energii potrzeba do wytworzenia dóbr, tym wyższy rachunek dla wszystkich. Podsumowując, energia w Polsce jest droga, bo cały system energetyczny jest stary, nieefektywny i obciążony kosztami przeszłości. Z węgla, którego wydobycie drożeje, z elektrowni, które wymagają remontów, z sieci, która nie nadąża za transformacją, z przepisów, które częściej hamują niż przyspieszają zmiany. To nie jest tylko kwestia rachunków, ale pewnego rodzaju zaległego rachunku za trzy dekady zaniechań. Bo przez lata nikt nie chciał zapłacić politycznej ceny za transformację, więc dziś płacimy ją wszyscy, w złotówkach. Ale mimo to Polska nie jest jedynym krajem, w którym energia jest droga.
Pytanie więc brzmi, jak wypadamy na tle Europy? Czy w Polsce naprawdę płacimy za prąd więcej niż inni? To zależy od tego, jak patrzymy na liczby. Bo jeśli spojrzymy na samą cenę jednej kilowatogodziny, nie jesteśmy rekordzistą. Ale jeśli porównamy ją z tym, ile zarabiamy, sytuacja wygląda zupełnie inaczej. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku średnia cena energii elektrycznej dla gospodarstw domowych w Polsce wynosi około jednego złotego za kilowatogodzinę. To mniej niż w Niemczech, gdzie kilowatogodzina kosztuje około złoty sześćdziesiąt i mniej niż we Włoszech, gdzie przekracza nawet dwa złote. Na pierwszy rzut oka można więc pomyśleć, nie jest tak źle. Ale te liczby nie mówią całej prawdy, bo w Niemczech średnie wynagrodzenie netto to ponad czternaście tysięcy złotych miesięcznie, we Włoszech około dziesięć tysięcy, a w Polsce mniej niż sześć tysięcy. To znaczy, że Niemiec za jedną godzinę pracy może kupić kilka razy więcej energii niż Polak. Nominalnie prąd jest u nas tańszy, ale relatywnie do zarobków jest jednym z droższych w Europie. Jest jeszcze inny sposób porównania. W Unii Europejskiej średni rachunek za energię stanowi około dwa procent domowego budżetu. W Polsce prawie cztery procent. Dla rodzin mieszkających w starszych, słabiej ocieplonych budynkach ta liczba jest jeszcze wyższa. W efekcie tysiące ludzi wciąż żyją w tak zwanym ubóstwie energetycznym. Wydają na energię tak dużą część dochodu, że muszą oszczędzać na innych podstawowych wydatkach. Różnica między nami a Zachodem tkwi też w tym, co wchodzi w cenę energii. W Niemczech duża część rachunku to podatki i opłaty na transformację energetyczną. Dzięki temu państwo finansuje farmy wiatrowe, panele słoneczne i rozwój sieci przesyłowych. W Polsce te opłaty są mniejsze, ale brakuje też inwestycji, więc realnie niczego nie obniżają. Można powiedzieć, że Niemcy płacą dziś więcej, żeby mieć taniej jutro, a my wciąż płacimy mniej, ale bez gwarancji, że kiedykolwiek to się zmieni. Warto też spojrzeć na to, jak wygląda struktura ceny prądu w poszczególnych krajach. We Francji ponad połowę energii produkują elektrownie jądrowe, więc koszty emisji C O dwa są minimalne. W Skandynawii dominują elektrownie wodne i wiatrowe, których paliwem jest natura, darmowa, choć kapryśna. W Niemczech i Holandii sieci przesyłowe są nowoczesne, a straty na przesyle minimalne. To wszystko przekłada się na niższe koszty systemowe. Polska w tym porównaniu wypada jak kraj, który płaci za wszystko naraz. Za węgiel, za emisję, za utrzymanie starych elektrowni i za sieć, która dopiero uczy się być nowoczesna.
Nie można też zapominać o czynniku politycznym. W wielu krajach zachodnich państwo od lat prowadzi spójną politykę energetyczną. Wspiera modernizację sieci, budowę O Z E i efektywność energetyczną. W Polsce zamiast strategii długofalowej mieliśmy serię doraźnych interwencji. Zamrażanie cen, dodatki osłonowe, rekompensaty. To rozwiązania, które pomagają tu i teraz, ale nie zmieniają struktury systemu. Zamiast leczyć przyczynę, łagodzimy objawy. Przez trzydzieści lat Polska zbudowała gospodarkę nowoczesną, eksportową, cyfrową, ale opartą na fundamencie sprzed pół wieku, na energetyce węglowej, która dziś nie nadąża za światem. Nie zrobiliśmy tak z braku wiedzy, tylko z braku odwagi, by podjąć decyzje, których skutków nie da się zobaczyć w jednym roku. Transformacja energetyczna nie jest wyborem ideologicznym. To konieczność, bo każda godzina, w której stare elektrownie trzymają kraj przy życiu, kosztuje coraz więcej. Nie dlatego, że ktoś chce, żeby było drogo, tylko dlatego, że taniej się już nie da. A więc rachunek za prąd to nie tylko papier z fakturą. To rachunek za czas, w którym odkładaliśmy modernizację. Za dekadę wygodnych decyzji, które przynosiły spokój dziś, ale rachunek jutro. Ten rachunek właśnie przyszedł. Możemy próbować go zamrozić, możemy dopłacać, możemy udawać, że nic się nie dzieje. Ale dopóki nie zmienimy źródła, z którego ta energia pochodzi, dopóty nic się nie zmieni naprawdę. Bo taniej nie znaczy lepiej. A nowoczesność nie polega na tym, by mieć prąd z gniazdka, tylko by wiedzieć, skąd on się bierze i jakim kosztem. Bo rachunek za prąd to w gruncie rzeczy rachunek za całą Polskę, za jej decyzje, ambicje i zaniedbania. Za to, co budowaliśmy i czego baliśmy się zmienić. I może dlatego właśnie warto ten rachunek wreszcie zrozumieć. Bo dopóki nie wiemy, za co płacimy, nie zrozumiemy też, dlaczego tak trudno nam się rozwijać. To nie jest tylko historia o energii. To historia o nas. To Polska właśnie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.